Widzowie, słuchajcie, sprankowałem was. Sprankowałem was, że koniec z Brawl Stars. Jeden dzień temu wrzuciłem taki odcinek, a dokładnie jakieś 26 godzin temu. Wczoraj o 12:30, teraz już widzicie 15. No i chciałem o 12:30 wrzucić ten odcinek po 24 godzinach, ale niestety akurat o tej godzinie byłem w szkole, niestety nie mogłem tego odcinka nagrać, bo nie wziąłem telefonu ze sobą. Więc słuchajcie, zostaliście sprankowani. I chciałem was wszystkich pozdrowić. I wiedzcie, że raczej nigdy bym nie skończył z graniem w Brawl Stars. Po prostu jakbym musiałbym znaleźć jakąś grę, ja nie mam kompletnie żadnej gry. I słuchajcie, i jeszcze mam do was pytanie. Jeżeli zbieracie karty takie piłkarskie, to możecie napisać jakie, ponieważ ja prawdopodobnie pojutrze albo jeden dzień jeszcze później po pojutrze wrzucę odcinek z unboxingu albumu do Euro 2020. Więc słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i babeczki.